Witajcie moi kochani, witam Was bardzo serdecznie oczywiście w kolejnym odcinku serii poszukiwania detektorem. Jestem z Wersunią, silny sygnał, można powiedzieć pierwszy. I zobaczcie, jaki śliczny czubeczek od zapalnika. Pierwsza wojna światowa. Pięknie zachowany, niezniszczony. Jakieś oznaczenia też pewnie gdzieś tam są. Więc w ten sposób rozpoczynam ten odcinek od takiego oto fantu. Serdecznie zapraszam do oglądania i do kolejnych fantów. Jak widzicie, zmiana na polanę. Bardzo fajnie mi się tutaj chodzi. I taki oto destrukt. Ja już widzę, że jest to część fajki, tak zwany cybuch. Nie wiem, czy słyszycie ten śpiew, ale samo to już wystarcza, żeby wyrwać się z domu i pochodzić po, po odstępach leśnych. Piątka, piątka Adolfowa. Nic specjalnego, ale zawsze. No i cóż, moi kochani, zmiana miejsca.
Można powiedzieć taka leśna polana, przyleśna. <laughs> Wersunia, dołeczek. Jest biżuteria, biżuteria, biżuteria odpustowa. Zobaczcie, malutki pierścioneczek. Nie wiem, chyba miedź. Niski sygnał miałem, miałem, nie pamiętam, trzynaście. Zaraz zresztą sprawdzę na wersie. Ale widać taka szczochrana odpustówka. Na malutką rączkę dziecięcą. Gdzie ja to położyłem? O, to. I zobaczcie. Niziutki sygnał. No ale <clears throat> to tylko pokazuje, aby takie niziutkie sygnały też jak najbardziej oczywiście kopać. Coraz rzadziej, jak zauważyliście, pokazuję Wam monety z czasów socjalizmu, P R L-u, ale że na takiej monecie znajduje się taka słynna postać, więc dlaczego nie? dziesięć złotych Kościuszko. No zadziwiająco, jak na wielkość tej monety, niski sygnał. Będzie jakiś, jakaś data? No nie wiem, no wyczochrane. Ale jest kawał, kawał lapsa. Ja już Wam pokażę, jaki to miało sygnał. Ciekawy sygnał był. Zobaczcie, pięćdziesiąt jeden. To nie jest za duży sygnał jak na, na taką monetę. Ale cieszy. Troszeczkę inne miejsce. O, rozległe. I w okolicy tutaj takiego zarośniętego jakiegoś stawiku jakaś moneta. Nie mam pojęcia, słuchajcie, co to może być za moneta. O, zarośnięta. Może, może uda się ją przeczyścić. Mam nadzieję, że to będzie coś ciekawszego. I na podsumowaniu dowiemy się, co to mogło być.
W szczerym polu. Zobaczcie, zobaczcie, jaki mi wyskoczył laps. To już było na, na granicy I D. Sygnał osiemdziesiąt sześć. I zobaczcie, jaka szkoda z tej strony. No ja tu nic nie widzę, ale wiem, wiem, że są to jakieś kopiejki. I są to kopiejki, moje kochani, z tysiąc, o chyba osiemset trzydziestego czwartego albo drugiego roku. Albo no coś takiego. Kawał, kawał pięknego lapsa. No szkoda, że taki stan. Ale co zrobić? Guziczek. A niedaleko mnie para żurawi. Ustawię się za wiatrem. Sygnał był taki trzydzieści trzy, a może więcej. Ech, coś tu jest, coś, coś, coś monetkowatego. Aha, aha. Trzecia Rzesza. Trzecia Rzesza, słuchajcie. Nie. Nie, to tylko pięć groszy. P R L-owskie pewnie z czterdziestego dziewiątego. No jeszcze, jeszcze udało mi się wyrwać z ziemi medalik. Doprowadziłem go trochę do porządku, aby można było w-, chociaż zobaczyć, że jest to faktycznie aluminiowy medalik.
Powróciłem na pole. Na pole. No i polną znajdką jest prawdopodobnie boratynka, chyba pogoń. Tak mi się wydaje. Zajazd, bo zajazd, no ale co zrobić? I znowu drzewa, co? Hm. No taki miksik. To jest to, co uwielbiam, czyli znajdować takie ciekawostki, które nie do końca wiadomo, do czego mogły służyć. Jest to chyba jakaś ozdoba, obicie czegoś. No taka, widzicie, ciekawostka. I niedaleko tego czegoś było jeszcze, już wam pokazuję, coś takiego. O, oczywiście to nie jest fibula. Jest to jakaś, też może jakiś element. Coś takiego, coś takiego, gdzieś coś, coś takiego. Bardzo cieszą mnie takie ciekawostki. Wśród takich starych sosen, brzus, a także dębów. Fajny sygnał miałem, sześćdziesiąt wyraźny. Nie wiem, czy to będzie monetka. Bardzo możliwe. Pozwolicie, że przetrę. Hmm. Już sam nie wiem, czy jest to P R L. Bardzo możliwe. No, w każdym bądź razie jest fajna jakaś tam monetka. Wiecie co? Dosyć z dużej głębokości, no znaczy dużej, no. <clears throat> Jakiś sztych. Monetka. Chyba monetka. Ale taki sygnał był ledwo, ledwo, dwadzieścia parę. Będę musiał się przyjrzeć. Na podsumowaniu już będę wiedział, prawdopodobnie będę wiedział, czy, bo to wiecie co, za cienkie trochę na boratynkę. No ciekawe, ciekawe. Coś tam się chyba wyłania. Na podsumowanie w każdym bądź razie, jeszcze się raz przypomnę, może uda mi się odszyfrować. Bo mnie bardzo interesuje, że jest cieniuteńka. A już Wam pokazuję, jak to biło na, na Wersuni. Może być na pieńku.
Taki dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, normalnie sygnał, sygnał złoty. Oczywiście to złoto nie jest, ale, ale kto wie, czy to nie jest jakieś malutkie sreberko, ale hmm, się przekonam na podsumowaniu. No dobrze, moi kochani, czas na podsumowanie tego odcinka, tych wypadów. Jak widzicie, sporo guzików, a jakieś tam obrączki, których wam nie pokazywałem, nie zanudzam was już tymi obrączkami. Tu mi taka ciekawa pierdółka wypadła. Nie mam pojęcia, co to może być. Sporo P R L-a oczywiście. Tutaj boratynka, medalik i pięć fenigów. Jakaś tam biżuteria bardzo kiepskiej jakości. Jeszcze jeden P R L. To oczywiście wam mówiłem, że to jest cybuch. To nie jest cybuch, to jest po prostu zakrywka od fajki. Te pierdołki, które mi się podobają, czyli to i to. A to nie wiem, co to jest. A, ziemia. No, jakiś stary nit. Pięć kopiejek. Niestety stan taki, jaki widać. Najpiękniejszy oczywiście czubek zapalnika. No i monetka, monetka, srebrna monetka też w bardzo kiepskim stanie. Kiepski stan ze względu na stop. Prawdopodobnie jest to jakiś szeląg. Na pewno będziecie już tutaj gdzieś widzieli zdjęcie. No więc sobie zobaczycie. No dobrze, moi kochani, ja wam bardzo dziękuję za, za to, że byliście ze mną do końca, obejrzeliście i serdecznie zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć. Trzymajcie się.